Aha, że to już! Cześć kochani, witajcie w moim następnym odcinku na kanale Nietykalna 15. Ten odcinek poświęcę na osoby, na których mi zależy i na moją pasję. Zacznijmy od tych osób. Pierwszą osobą jest oczywiście moja mama, która jest wspaniałą osobą i którą serdecznie pozdrawiam. Afusiu kochana. Jeżeli to oglądasz, wiedz, że jesteś najlepszą na świecie mamą. Jesteś kochana, troskliwa, jesteś taką afą numer jeden normalnie, wiesz? Drugą osobą jest moja siostra Klaudia, która jest czasem dosyć wredna, czasem dziwna, ale jest najlepszą siostrą na świecie. Lubi jeść spaghetti i lubi brudzić pościel, ale jest super. Trzecią osobą jest moja babcia Halina, która wspiera mnie w każdej sytuacji i po prostu <laughs> wakacje, każde wakacje u babci. Poza tymi, bo w te wakacje będę miała basen i te wakacje są już, wiem, this is swag, idę do basenu. Czwartą osobą jest moja koleżanka Wiktoria, do której mogę powiedzieć wszystko i która też często po prostu nagrywa mnie na YouTube. I bawię się z nią i wymieniamy się rzeczami i jest dziwna i ja też, ale jest <laughs> fajnie. Nie patrzcie się tak na mnie. Która to teraz będzie osoba? Piąta?
Tak. Nie, szósta.
No, dobra. Następna osoba to pani nauczycielka. Będę po prostu powiem, że pani nauczycielka od matematyki, która dodaje mi otuchy, dodawała, bo skończyłam już edukację wczesnoszkolną w tamtej szkole. Do szóstej klasy idę gdzie indziej. Też może zrobię wam o tym filmik, a powiem o tym problemie. Jedź auto, bo cię zaraz normalnie... Aha, dobra.
Pip!
No właśnie, taki pip! Tak się zaraz normalnie rozpierdzielę. I po prostu osoby to by było na tyle. Pasja. Pierwsza pasja, o której chyba każdy wie, to rolki. Pierwsza pasja to rolki. Może nie wiedzieliście, ale mam profesjonalne rolki. Mam kask, nie mam ochroniaczy. No bo po co? Moje życie, moja sprawa, jest ryzyko, jest zabawa, tak? I jest fajnie. Jeżeli chcecie, to pod tym filmem ma być 5 łapek w górę i 15 komentarzy i nagrywam dla was filmik, jak jeżdżę na rolkach. Oczywiście kamerzystą będzie albo Wiktoria, albo Klaudia. Zobaczymy. Mogą się zmieniać tak jak teraz. Najpierw była Klaudia, teraz jest Wiktoria. I jest super.
Na rolkach jeżdżę jakoś tak od marca. Jakoś tak od marca. I po prostu, no, i po prostu to bardzo polubiałam. Następna pasja to, uwaga, uwaga, to YouTube. Drugą pasją jest YouTube, ponieważ na YouTube nagrywam dosyć długo, ale tamten kanał musiałam usunąć z powodu tego, że było za dużo hejterów i kurczę, świeci mi w oczy. Było za dużo hejterów i za dużo miałam łapek w dół i po prostu postanowiłam, że za te 3 miesiące nagram nowy film. A mój kanał będzie się nazywał NieTykalna 15. Swag, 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 swag. Kto wygrał tą wojnę? Ja! Jestem najlepszą dziewczyną na świecie, bo nagrywam na YouTube i się nie przejmuję hejtami. Ceńcie mnie w komentarzach. A w ogóle w komentarzach piszcie, za co mnie lubicie i dlaczego mnie oglądacie. Trzecią pasją jest śpiewanie. No. Śpiewać uwielbiam, ponieważ mam ładny głos. Jeżeli chcecie, żebym dla was coś zaśpiewała, to napiszcie mi piosenkę, którą łatwo jest się nauczyć. I w ciągu tygodnia nagram dla was film, ale w komentarzu musi być przeważana jedna piosenka, to znaczy przewaga komentarzy do tej piosenki i musi być 10 łapek w górę. Macie na to tydzień, tylko żeby ta piosenka była na już na teraz, ponieważ chcę się tego nauczyć. W tym odcinku byłoby to po prostu na tyle, ponieważ musimy wracać do domu, chcemy iść spać. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Pa!